Jestem wodnikiem, ale nie wiem, co to ascendent. Takie pytanie pojawiło się pod filmem o Plutonie w wodniku, więc odpowiadam. Ascendent jest jednym z najważniejszych elementów Twojego horoskopu urodzeniowego. To znak, który wschodził na wschodnim horyzoncie w chwili Twojego urodzenia, czyli bez znajomości godziny nie da się go ustalić, godziny urodzenia. Jest nie tylko kluczem do tego, jak Cię widzą inni, jak wyglądasz, jakie robisz pierwsze wrażenie, ale także jest początkiem całego Twojego horoskopu. Wyznacza bowiem pierwszy dom, od którego liczy się wszystkie pozostałe, czyli wszystkie 12 domów astrologicznych. Każdy dom opisuje różne obszary życia, a ascendent pokazuje, jak wchodzisz w świat, jak zaczynasz nowe, nowe rzeczy i jak manifestujesz tak naprawdę swoją osobowość. To fundament całego Twojego horoskopu, więc warto go poznać i koniecznie to zrób.